Witam Państwa bardzo serdecznie. Proszę Państwa, jutro, to jest 1 lutego 2022 roku, będą protesty pod Sejmem przeciwko segregacji rasowej. Tak, bo tak naprawdę to tak trzeba nazwać prawdę. Wreszcie ktoś musi powiedzieć prawdę. To jest segregacja rasowa. Przeciw te wszystkie szczepionki, te wszystkie obostrzenia. To jest to, żeby wygubić tych gojów, tą nic nieznaczących dla rządzących światem. Proszę Państwa, byliśmy świadkami, oczywiście nie osobiście, ale patrząc się w internet, co się dzieje w Kanadzie. Pamiętacie Państwo? Mówiłem, że tam zaczyna być prawdziwie faszystowski ustrój. To samo w Australii. Wzorem tego szły Francja, zaczęły iść Niemcy, Austria. No nie mówię już o naszych dobrodziejach. Zarówno od lewa do prawej. Wszyscy. Wszyscy. Proszę Państwa, ja sobie pozwoliłem na taki komentarz, że owszem, tłumy, które są w Kanadzie, w Belgii, w Holandii, we Francji, mogą być prowadzeni przez kogoś. A więc zawsze proszę być ostrożny. Niemniej protesty są słuszne. Tylko kwestia jest, kto je wywołuje, kto jest na czele. Tak samo będzie jutro, 1 lutego pod Sejmem. Możni tego świata, tej cząstki świata, zwołują się od godziny 16. Uważam, że kto może, niech będzie. Kto nie może przyjechać do Warszawy, bo to jest czas, bo to są koszty. To są koszty finansowe. To niech zaprotestuje przed gminą. Ba, może lepiej, nie przed gminą, a przed budynkiem prezydenta waszej dzielnicy, prezydenta waszej gminy, burmistrza, radnych, przed ich mieszkaniami, a szczególnie Bo tych, co sprzeciwiają się temu dziadostwu, temu bandytyzmu, ich się trzeba wspierać. Ale protestować pod domami tych bandziorów, którzy współdziałają z panem Morawieckim i z tą całą resztą bandy. To jest jedna rzecz. Jutro, jak co roku, od wielu lat, ja osobiście będę, ja myślę, że koło godziny 19, bo akurat tak się składa, że mam pracę. Długo, długo czekałem na pracę, mam pracę, a niestety mam kredyty. Muszę pracować, więc będę dopiero około 19 na moście tak zwanego Kierbedzia, czyli Śląsko-Dąbrowski. Tam jest tablica. Jadąc ze Śródmieścia na Pragę, po lewej stronie jakieś 300 metrów od już brzegów Pragi, od strony Pragi, jest tablica poświęcona wspaniałym chłopcom, którzy brali udział w zamachu na Kuczerę. Niestety oni tam zginęli. I nie panie Morawiecki, nie panie Trzaskowski i cała ta i cała wasza banda od SLD, PSL, Hołownia, PiS, PO, nie wiem kto tam jeszcze tam. Wy od wielu lat świętujecie śmierć kata Warszawy, jego śmierć i jemu hołd składacie przy kamieniu w Alei Ujazdowskich. Tak, wy tam składacie wieńce. Jak duże, wielkie. I w ten sposób pokazujecie, kim naprawdę jesteście. Jesteście bydlakami. Bydlakami jesteście. Współpracujecie. Gdyby było... Hitler rządził dzisiaj, właściwie to nie potrzebuje Hitlera, wystarczy pan Morawiecki. Razem współpracowalibyście, bylibyście największymi kapo. I te całe ustawy, które próbujecie wtłoczyć w nasze ustawodawstwo, żebyśmy jeden drugiego kapowali, czyli donosili jeden na drugiego, na pierdoły. To jest właśnie wasz system. To jest właśnie system, dokładnie, na całym świecie.
Mam nadzieję, że ludzie się przebudzili i kwestia jest tylko inna. I to jestem pełen drżeń, strachu, czy nie podstawiacie sobie już następców wytresowanych przez was. Także zwracam się do Polaków, tych rodowitych Polaków i tych, co mieszkają na terenie Polski, a także oczywiście nie znam obcych języków, ale do innych krajów. Patrzcie się, kto stoi albo nie, kogo próbują usadowić na czele tych protestów. Oni będą pięknie mówić, niektórzy się będą wspaniale wydzierać, podnosić ducha. Ale czy później, jakbyśmy kolejny raz ich wybierzemy, czy oni nam dopiero dadzą do wiwatu? Panie Braun, jak pan głosował za, gdy była kwestia oddawania największych w świecie pokładów miedzi, jakie są znane oficjalnie? Jak pan głosował? To tak głosuje Polak? Tak głosuje ten, kto chce dobra dla obywateli Rzeczypospolitej Polskiej? Mieszkańców tej ziemi? Nie tych przybyłych, tylko tych od zarania dziejów? Nie od historii od 966 roku, tylko jeszcze od co najmniej 5000 lat wstecz? Panie Braun, możesz się pan wypowiadać, ale my i tak wiemy, kim pan jest. Ja nie będę na pana głosować, bo pan jest bardzo niebezpieczny. Pan sprzedaje nas. Oczywiście pan część ludzi oszuka, otumani, zaczaruje, ale nie wszystkich. To samo się tyczy całej reszty. Także Państwo patrzcie się, kto co mówi, jak mówi i też co czyni. A także próbujcie dociec, kto ich sponsoruje. Niemniej przypominam, jutro 1 lutego 2022 roku jest pierwsze spotkanie, to jest o godzinie gdzieś od 16, tak przynajmniej się zwołują pod Sejmem w Warszawie, ale ja myślę, że dla tych osób, które nie mogą przyjechać do Warszawy, tych pod domami swoich burmistrzów, wójtów, Na wsiach, a szczególnie do tych, co <laughs> koniecznie tą segregację wprowadzają. Pod domami komendantów policji, którzy namawiają swoich podwładnych do ścigania nas. Komendantów Straży Miejskiej, którzy też namawiają tych swoich podopiecznych do ścigania nas, tresowania nas, upokarzania nas. Tam trzeba stanąć im, bo wy Państwo w małych miejscowościach wiecie, kto gdzie mieszka. No i do warszawiaków, prawdziwych warszawiaków. Nie macie pieniędzy, ja to rozumiem. Nie musicie składać wieńców, nie musicie składać nawet małej świeczki, bo możecie nie mieć pieniędzy. Bo właśnie, właśnie prawdziwi warszawiacy nie mają pieniędzy. Prawdziwi Polacy nie mają pieniędzy. Nam tylko pozostaje <laughs> modlitwa, bo tak sobie ktoś wymyślił. Módlcie się i nic nie miejcie. I módlcie się i proście o wszystko. Nie, nie, nie. Pan Bóg nie da. Pan Bóg nie daje tak o tak. My pracujemy na to, co mamy. A często jest tak, że i zabiera nam się pracę. Nie pozwala nam się pracować. W związku z tym, chociażbyście Państwo podjechali właśnie na most Kierbedzia, czyli Śląsko-Dąbrowski, do tej tablicy. Kiwnijcie głową. Kto umie, niech nagra swoje spotkanie, swoją obecność na tym moście. Niech puści do internetu. Ewentualnie chciałbym, żeby na mój adres, tam będzie pod filmikiem, żeby puścił. I ja będę mówił, kto przychodzi. Ale oczywiście wiem, że wielu z Państwa, tych prawdziwych Polaków, niestety macie już swoje lata i nawet przyjazd na most Śląsko-Dąbrowski będzie dla Was trudnością. Więc, a nawet wyjście z domu, bo wy jesteście już starzy, schorowani, nikt nie dba o was. Nikt nie dba o was, tylko oszukują was. Mamią. Więc w związku z tym proszę, zwróćcie się do dzieci, do wnuczków, prawnuczków, żeby nagrali was, zrobili zdjęcie.
Jak mówicie choć dwa słowa, możecie się modlić. Obojętne w jakiej wierze jesteście. Możecie się modlić i tą chwilę zadumy nad tym, że jesteśmy Polakami, możemy mówić po polsku. Jeszcze możemy mówić po polsku, pisać po polsku. Jeszcze jest język polski oficjalnym językiem urzędowym. I to właśnie między innymi dzięki tym młodym chłopcom, którzy zginęli, biorąc udział w zlikwidowaniu kata Warszawy, Kuczery. Wyślijcie to Państwo do mnie. Ja będę, o ile będę umiał, będę się starał, będę chciał połączyć te wasze zdania, wasze wypowiedzi w jeden filmik. Pozdrawiam wszystkich Państwa serdecznie i proszę o jedno. Nie dajcie się ogłupić, choć będą i nie dać się przekupić, a będą przekupywać, próbować was przekupywać w różny sposób. Pozdrawiam jeszcze raz. Do usłyszenia, do zobaczenia. Zarówno pod Sejmem, <coughs> czy tam w powiatach, pod salami, pod urzędami gmin, czy u wojewodów, czy pod domami właśnie tych polityków przeróżnych, jak i też właśnie na Moście Śląsko-Dąbrowskim, czy u was nawet prywatnie w domach. Pozdrawiam. Do zobaczenia.